Siema, siema, witam was w drugim vlogu. Drugi vlog na kanale, tym razem nazwa Grzelu. I dzisiaj jedziemy znowu w trasę biedrolotem. Ja właśnie siedzę w domu. Czekam właściwie na telefon, kiedy mam wyjeżdżać na bazę, bo kumpel pojechał dużo wcześniej, ja niestety nie mogłem. I jadę z nim na drugi rzut. Dzisiaj jedziemy do Pajęczna i do Wieruszowa, czyli te dwie miejscowości sobie odwiedzimy. I w zasadzie czekam na sygnał. No niestety pogoda nas nie rozpieszcza, <laughs> bo jest potężna burza za oknem. Ale mam nadzieję, że to przejdzie, jak będę po prostu musiał tam jechać i się przesiąść po prostu, bo no nie chcę zmoknąć. Także bądźcie na bieżąco. No i dostałem już telefon, że niedługo zjedzie na przepinkę naczep. Ja właśnie wystartowałem z domu. Jadę na Biedronkę. No i tam będę czekać, aż wyjedzie. I wsiadamy znów do Mercedesa MP4. Także tak sytuacja wygląda na obecną chwilę. Mamy godzinę 16:20. O której powrót? Tego w zasadzie nie wie nikt. Więc będę na bieżąco was tutaj relacjonował.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We
Jestem już, dojechałem, jesteśmy na bazie. Widziałem, że Wiktor właśnie też już wjechał na plac, także mam nadzieję, że tylko się przepnie i wyjedzie, bo nieraz są takie komplikacje, że miał mieć naczepę załadowaną, a sprawa wygląda następująco, że musi czekać, bo jeszcze jest ładowany, nie? Także no nie jest fajnie wtedy, no bo ja muszę czekać na niego, a on też się denerwuje, bo musi czekać z wyjazdem, tak to patrzy szybko opierdzielić i tak dalej. Dobra, bo ja się rozgaduję w ogóle. Widzimy się już w Mercedesie, bo po drodze nie będę nic nagrywać ze względu na to, że pada cały czas, cały czas. No.
are heroes tonight.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what Waiting for. Waiting, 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 waiting. This is what we're waiting for. This is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for.
Dojechaliśmy do Pajęczna. Mamy Biedronkę, ale nie wjedziemy, bo jest zastawiony wjazd. I chuj.
In my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for.
You said that we would always be. Without you, I feel lost at sea. Through the darkness, you'd hide with me. Like the wind, we'd be wild and free. You said you follow me anywhere, but your eyes tell me you won't be there. I gotta learn how to love without you. I gotta carry my cross without you. Stuck in the middle and I'm just about to figure it out without you. And I'm done sitting home without you. Fuck, I'm going out without you. I'm gonna tear this city down without you. I'm going Bonnie and Clyde without you. Now I'm running away, my dear, from myself and the truth I fear. My heart is beating, I can't see clear. How I'm wishing that you were here. You said you follow me anywhere, but your eyes tell me you won't be there. I gotta learn how to love without you. I gotta carry my cross without you. Stuck in the middle and I'm just about to figure it out without you. And I'm done sitting home without you. Fuck, I'm going out without you. I'm gonna tear this city down without you. I'm going Bonnie and Clyde without you.
I still believe in your eyes. I just don't care what you've done in your life. Baby, I'll always be here by your side. Don't leave me waiting too long. Please come back. I still believe in your eyes. There is no choice, I belong to your life. Because I live to love you someday. You'll be my baby and we'll fly away. And I'll fly with you. I'll fly with you. I'll fly with you.
Siemano, odzywam się, no już jest ciemno, jak widzicie, że zapaliłem światło. Mamy godzinę 22:15, jesteśmy obecnie w Kępnie. Tutaj mamy do zrzutki 10 palet, tylko 10 palet i wracamy na Sieradz i to będzie zakończenie dnia. Także no, trochę nam zeszło w tym Pajęcznie, jak widzieliście, no niestety musieliśmy czekać pół godziny, aż ludzie pozabierają swoje samochody, żebyśmy mogli wjechać. No i to trochę zajęło, potem podjazd pod rampę, no i 3/4 naczepy palet trzeba było ściągnąć. No i z Pajęczna do Kępna też chyba półtorej godzinki drogi. No to takimi drogami, że też nie nadgodzimy, ale już dojechaliśmy. Także szybka zrzutka i kierunek domek. Także widzimy się później.
Chciałem powtórzyć tobie jeszcze raz to, co wtedy. Zawsze z tobą chciałbym być przez całe lato. Zawsze z tobą chciałbym być, kochaj mnie za to. Zawsze z tobą chciałbym Być. Zawsze z tobą chciałbym być.
No i tak kończymy dzień. Jest północ 10. Ja jestem już w swoim samochodzie. Jadę do domu spać. Trochę zmęczony, ale traska udana. Wróciliśmy. Także dzięki za obejrzenie. Zostawcie subika na kanale oraz łapeczkę w górę, jeżeli wam się podobało. Także dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale. Siemanko.